2 maja obchodzony był Dzień Flagi Narodowej. Tego dnia kolory biały i czerwony dominowały. W klapy i ubrania ełczan wpinane były kokardki. Z symbolem polskości obnosili się nawet najmłodsi, którzy nawet nie rozróżniają barw, nie mówiąc nawet o ich symbolice. Ale takie flagi nie wystarczały. Tego dnia każdy chciał mieć prawdziwą flagę, by ją następnie wywiesić przed domem. To demonstracja szacunku dla ojczyzny.
Ojczyzna to mój kraj, w nim się urodziłam, mieszkam.
Przede wszystkim czym co kocham, bo każdy Polak przede wszystkim powinien kochać swoją ojczyznę.
Oj, pytanie niby proste, bardzo ciężko odpowiedzieć na takie pytanie. No ja swoją ojczyznę kocham niezmiernie, nie zmieniłabym na żaden inny kraj.
Jest moim krajem, domem. Bardzo jest ładna, można coś wiele zwiedzać. I bardzo się cieszę, że jestem Polką.
Flaga polska wyraża i podkreśla naszą tożsamość, wartości, pamięć o tych, którym zawdzięczamy wolną Rzeczpospolitą. Dawniej patriotyzmem można było wykazać się na polu walki, dziś jest on czymś innym.
Dobrą pracą, sumiennością, kochaniem właśnie tej ojczyzny, która jest domem i chlebem, uczciwością.
No takim uczestnictwem właśnie w świętach państwowych i pamiętaniem o takich rzeczach właśnie.
Patriotyzm? No to zdecydowanie miłość do ojczyzny. To, żeby ci, którzy mają wiele patriotyzmu, prawda, działali na rzecz prawda, kraju, na rzecz tych, którzy, prawda, w tym kraju żyją.
W dniu Święta Flagi polskość podkreślono także tradycją przekazywaną w pieśniach. Wystąpił chór seniora Pojezierze oraz mazurski zespół pieśni i tańca Ełk. Inny charakter miały obchody rocznicy ustanowienia Konstytucji 3 maja. Uroczyście złożono wieńce i kwiaty, upamiętniając bohaterów walk. Po części oficjalnej w sposób nietypowy wspomniano historię. Przebrano się w postaci z 1791 roku, czasów uchwalenia pierwszej demokratycznej Konstytucji Polski.